Poproszę teraz naszą reprezentantkę, naszego powiatu reprezentantkę, panią Lidię Rudzką. Pani Lidia Rudzka od ośmiu lat dyrektor Mazowieckiego Specjalistycznego Centrum Zdrowia w Pruszkowie, absolwentka Inżynierii Środowiska Politechniki Warszawskiej oraz Ekonomii Uniwersytetu Warszawskiego. Od ponad dwudziestu lat zawodowo związana z zarządzaniem w ochronie zdrowia, promotorka aktywności fizycznej, profilaktyce i rehabilitacji, zamężna, dwóch synów, dwoje wnuków i tak jak powiedziałem, mieszkanka naszego powiatu pruszkowskiego.
Bardzo w skrócie. Prawie wszystko, ale może troszkę więcej jeszcze o sobie. Cieszę się i dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę być tutaj z Państwem i bliżej poznać Państwa społeczność, właściwie naszą społeczność, jako że ta, dlatego myślę, że stąd mo- mogę uważać, że kandyduję, bo moja praca to jest prawie dziewięć lat pracy w szpitalu w Pruszkowie. W największym szpitalu na tym terenie, największym szpitalu psychiatrycznym w ogóle w Polsce. Szpital, który zatrudnia osiemset dwadzieścia osób, a i tyle samo ma łóżek, czyli przez ten zakład no, przewija się ogrom osób potrzebujących i pracujących. Każdego roku zaopatrujemy około dwadzieścia tysięcy pacjentów, z czego osiem tysięcy to są osoby, które wymagają hospitalizacji, a często pobyty są wielomiesięczne. Przez te lata pracy, dziewięć lat pracy, udało się, myślę, odbudować czy jakoś utwierdzić markę tego szpitala, choć każdy boi się, że pojedzie do Tworek, ale wtedy, kiedy jest ta potrzeba, to, to rzeczywiście z tych świadczeń dzisiaj można korzystać i baza tego szpitala została poprawiona, odnowiona i zawsze jak trochę dowcipnie mówię, zapraszam do Tworek, wszyscy <laughs> z przymrużeniem oka to traktują, ale wiele osób no, telefonicznie chociażby czy na spotkaniach potrzebujących pomocy dla bliskich czy znajomych rzeczywiście kontaktujemy się.
Niektórych już można zamknąć polityków.
Ja taką pomoc oczywiście Państwu też oferuję. Jeśli chodzi o moje aktywności wcześniejsze, to te dwadzieścia lat związania z ochroną zdrowia to praca jako dyrektor szpitala w Gostyninie, jako zastępca dyrektora szpitala Bródnowskiego, jako dyrektor generalny Ministerstwa Zdrowia, przewodnicząca Rady Mazowieckiej Kasy Chorych. To wiele aktywności takiej właściwie codziennej pracy u podstaw w obszarze ochrony zdrowia. Dzisiaj też od kilku lat pracuję w Związku Wojewódzkim Pracodawców Podmiotów Leczniczych i tam jestem wiceprezesem. Ten związek z, z, jednacza, jednoczy, zrzesza dyrektorów wszystkich szpitali wojewódzkich województwa mazowieckiego. Jeśli chodzi o kandydowanie, no to oczywiście dostałam propozycję od prezesa Zarządu Wojewódzkiego, pana marszałka Adama Struzika, no i szefowi się nie odmawia. I stąd też kolejny raz, zresztą nie tylko w, do, do Europarlamentu, co prawda po raz pierwszy ta propozycja padła, ale wcześniej to były wybory czy parlamentarne, czy samorządowe i tak jak tutaj już Państwo słyszeli, przewinęło się, że to kandydowanie w tych wyborach to taka trochę ścieżka naprawdę do tegorocznej pracy, do wyborów samorządowych i tam, jeżeli znajdziemy się tutaj lokalnie w gminie, w powiecie, no a na poziomie województwa, jeżeli uda nam się zdobyć głos i wejść do Sejmiku Województwa, to rzeczywiście tam decyduje się o sprawach istotnych. I tak jak pan marszałek na spotkaniu naszym, gdzie tutaj i koledzy brali udział i, i prezes Powiatowego Zarządu, no musimy nad tym pracować. Dzisiaj trochę torujemy przez ten Europarlament kontakty z ludźmi, prezentując siebie, ale prezentując również organizację, że to jest prawdziwa praca, że nie są to jakieś pozorne osoby, które gdzieś tam mają tylko nazwisko z różnych obszarów, tylko są to osoby, które no, wiedzą, co to jest prawdziwa praca i, i, i są odpowiedzialne i, i mogą yy, prezentować siebie, nie wstydząc, nie przynosząc wstydu przede wszystkim organizacji. Jeżeli chodzi o ten Europa, Europarlament, utrzymajmy chociaż tylu, tylu posłów, ile teraz mamy, choć te ambicje na pewno są większe, bo trzeba pamiętać, że finansowanie w nowej perspektywie będzie znaczące i głównie na rozwój przedsiębiorczości, miejsc pracy i chyba to, co dzisiaj chcielibyśmy, żeby uległo prawdziwej poprawie, no to są te środki. Jeżeli tam będziemy mieć swoje osoby, jeżeli będziemy umieli sięgać po te środki, to na pewno no, warto być tutaj świadomym i, i korzystać ze środków, żeby w sposób należyty, należyty one były również tutaj wykorzystane. To chyba tyle. No, pozostawiam kontakt tutaj do siebie. Zapraszam, jeżeli, jeżeli jakiekolwiek potrzeby w obszarze zdrowia będą, to zawsze, <laughs> zawsze nigdy tej pomocy oczywiście nie odmawiam, nie uchylam się i, i wielokrotnie rano to są, jest takie trochę telefoniczny Krąg pomocy, no bo to jak wiemy, dzwonimy często do, do kolegów, żeby gdzieś tam wesprzeć. No, dobrze byłoby, żeby w najbliższym czasie i w tym systemie ochrony zdrowia zaistniały prawdziwe poprawy, ale to jak wiecie Państwo, na razie trochę słyszymy, że ma być lepiej i oby tak się stało, by się udało. Myślę, że kiedyś przy naszym udziale, może poprzez wejście również szerszym frontem do urzędów centralnych, do więcej osób do Narodowego Funduszu Zdrowia czy do ministerstwa, no, w jakiś sposób może usprawnić tutaj tę pomoc w ochronie zdrowia. No ale my w organizacji P S L uważamy, że jednak dzisiejsze środki na ten sektor niestety są niewystarczające, dlatego też no, samymi chęciami nie da się na pewno dużo zrobić. Dziękuję serdecznie za zaproszenie i za uwagę. Dziękuję bardzo.